W tym filmie obalam trzy mity dotyczące YouTube Shorts. Pierwsza rzecz, którą bardzo często słyszę, to, że shorts niszczą kanały, ponieważ wyświetlenia z shorts nie przekładają się na wyświetlenia długich filmów. Przez co YouTube Shorts mają wysokie wyniki, dużo wyświetleń, a normalne filmy mają bardzo mało wyświetleń. A więc pozwólcie, że coś Wam wytłumaczę. To, że widzowie oglądają Wasze shorty, a nie oglądają Waszych normalnych filmów, to nie jest wina shortów, a wina Waszej złej strategii. Pytanie numer jeden, które musicie sobie zadać: co robię, aby widzowie, którzy oglądają moje YouTube Shorts, chcieli przejść na mój kanał i oglądać normalne, długie filmy? Czy zachęcacie jakoś tych widzów, żeby przeszli na Wasz kanał? Czy Wasze filmy, Wasze shortsy oraz Wasze normalne, długie filmy są spójne? Czy tworzą jedną całość? Czy widzowie, którzy obejrzą Wasze shorty, będą mieli co szukać na Waszym kanale na normalnych filmach? To są ważne pytania, na które warto sobie odpowiedzieć. Kolejna rzecz, czy jeśli robicie zwiastun filmu w postaci shorta, to czy on faktycznie zachęca, żeby zobaczyć normalny film? Czy na przykład w tym shorcie nie przekazujecie na tyle dużo informacji, że właściwie ten widz nie ma potrzeby zobaczyć dłuższego filmu, ponieważ z tego shorta, z tego zwiastunu dowiedział się już wszystkiego. Albo jeszcze inaczej, może ten zwiastun jest mało zachęcający, więc widzowie nie klikają w normalny film, zwłaszcza że teraz możemy linkować na shortsach długie filmy. Jest to super opcja, żeby właśnie te dwie rzeczy połączyć. Natomiast trzeba do tego podejść z planem, ze strategią i to wszystko musi być spójne. Warto się zastanowić nad tymi kwestiami, szczególnie jeśli właśnie macie takie wyniki, że shorts mają wyświetlenia, a normalne filmy jednak już tutaj trochę słabiej. Zaplanujcie to jakoś, zróbcie tutaj jakąś strategię działania i zachęćcie jakoś widzów, którzy oglądają wasze shortsy, aby kliknęli na wasz kanał, aby obejrzeli normalne filmy, aby zostali subskrybentami albo przychodzili na wasz kanał częściej, tak aby te wyświetlenia z shorts przełożyły się na wyświetlenia na normalnych filmach, z których mamy zarobki, bo jak wiecie, na tych shortsach można zarabiać, ale jednak trzeba mieć bardzo duże tutaj wyniki, natomiast na normalnych filmach już troszeczkę lepiej idzie to zarabianie, więc jeśli chcecie przełożyć wyświetlenia z shorts, które na przykład macie bardzo fajne, na normalne filmy, no to musicie do tego podejść z głową. Mit numer dwa, z którym się często spotykam, to, że widzowie shorts nie mają wystarczająco długiej koncentracji uwagi i nie będą chcieli oglądać długich filmów. Często kategoryzuje się osoby jako widzowie shorts i widzowie normalnych filmów, ale czy nie może to być ta sama osoba oglądająca dwie formy? Nie wiem, kto wymyślił tego typu podział, Ale pewnie sami na własnym przykładzie możecie powiedzieć, albo ja na swoim, że oglądam i jedno, i drugie. Tylko w zależności od tego, co chcę znaleźć, ile mam czasu, jakie mam tutaj możliwości, to oglądam albo shortsy, albo mam więcej czasu, oglądam normalne filmy. Ale nie jest tak, że tutaj mamy podział i pewne osoby oglądają tylko shorts, a pewne osoby oglądają tylko długie filmy. Pewnie są jakieś tutaj skrajne przypadki, ale jednak większość ludzi ogląda obie rzeczy. Przykład mojej osoby. Ja oglądam shorts, gdy mam mniej czasu, gdy chcę mieć taką szybką rozrywkę, gdy jestem w miejscu, gdzie na przykład nie mogę oglądać z dźwiękiem, a nie mam słuchawek. Bardzo często na shorts są napisy, zresztą polecam je dodawać, bo właśnie dużo osób w ten sposób ogląda gdzieś w autobusie, na przerwie w szkole, w pracy. Natomiast normalne filmy oglądam, gdy mam więcej czasu albo gdy potrzebuję dowiedzieć się czegoś na jakiś temat, który jest bardziej rozległy, albo chcę posłuchać jakiegoś podcastu, jakiegoś wywiadu, potrzebuję dowiedzieć się czegoś, co jest bardziej rozległe, wówczas oglądam długi film na ten temat, ponieważ rzadko kiedy shorts jest w stanie tutaj wyczerpać temat. Ale jeśli potrzebuję czegoś na szybko, jakieś krótkie poradniki, rozrywka, mam mało czasu, no to wówczas oglądam shorts. I wydaje mi się, że naprawdę jest bardzo wiele takich osób, które są w stanie oglądać jedną i drugą rzecz. No i teraz waszym zadaniem jest zrobić tak, aby zachęcić widzów, żeby z shorts przechodzili na normalne filmy. I teraz jeszcze taka ciekawostka i skąd ja te informacje biorę, a więc twórcy kanału Channel Makers zrobili sondaż wśród swoich widzów, zrobili ankietę i okazało się tam, że dziewięćdziesiąt procent osób, które wzięły udział w tej ankiecie, ogląda właśnie obie formy. I jest tam malutki procent osób, które oglądają tylko shortsy i malutki procent osób, które oglądają tylko długie filmy. Natomiast jak widzicie, dziewięćdziesiąt procent osób, które tam były ankietowane, oglądają jedno i drugie. Trzeci mit to, że długość shortsa ma znaczenie. Nie jest to prawda i ta informacja została obalona przez jednego z pracowników YouTube'a, który nagrał film na kanał Creator Insider. Jest to kanał poświęcony typowo twórcom, który jest założony i tworzony przez pracowników YouTube'a, twórców YouTube'a, osób, które pracują nad algorytmem. Tam zostało powiedziane,
Really, as long as it needs to be, but no longer, as short as it can be, but no shorter. If it's
że film ma być tak długi, jak musi być, ale nie dłuższy i tak krótki, jak może być, ale nie krótszy. Co przez to rozumiemy? Film ma być maksymalnie krótki, natomiast ma być na tyle długi, aby przekazać w nim wszystkie ważne treści. Czyli jeśli potrzebujemy nagrać film, który ma trzydzieści sekund, ponieważ w trzydziestu sekundach będziemy w stanie przekazać wszystko, co chcemy przekazać w naszym shorcie, to nagrywamy trzydzieści sekund, ale jeśli jesteśmy w stanie to zrobić w piętnaście sekund, to lepiej, żeby to zrobić w sekund piętnaście. I w ten sposób podchodzimy do tematu. I to był pierwszy argument na obalenie tego mitu. Natomiast drugi, tutaj znowu wrócę do chłopaków z kanału Channel Makers. Oni zrobili analizę tysiąca shortsów i wyszły takie ciekawe wyniki.
Najpierw okazało się, że najbardziej oglądane, najwięcej wyświetleń mają filmy, które mają około dwanaście piętnaście sekund, a następnie pięćdziesiąt dziewięć sekund, a wszystko pomiędzy było tego mniej. Jednak okazało się, że trochę źle podeszli do tematu i te wyniki zostały zakłamane z tego względu, że po prostu większość ludzi nagrywała właśnie dwanaście piętnaście sekund albo pięćdziesiąt dziewięć, więc powiedzmy na tych tysiąc shortsów osiemset to było właśnie w takich granicach czasu, a te dwadzieścia procent tam były inne długości. W związku z czym, skoro większość shortów była właśnie dwunastosekundowa, to ona tutaj zakłamała te wyniki. Kiedy podeszli do tematu trochę inaczej i zbadali zależność pomiędzy długością filmu a ilością wyświetleń, ale już tutaj nie wzięli wszystkich shortsów naraz, tylko podzielili właśnie na kategorie tutaj jakby tą długością, to okazało się, że ta długość nie ma znaczenia i ten wykres, który wcześniej wyglądał tak, tutaj mamy skalę czasu sekundy, tu mamy wyświetlenia, to były taki pik właśnie na dwanaście piętnaście sekund, później na pięćdziesiąt dziewięć, a gdy zrobili tą drugą analizę, to okazało się, że ten wykres był dość płaski. Tak więc podsumowując, długość shortsa nie ma znaczenia, jeśli chodzi o jego wynik, o to, ile będzie mieć wyświetleń. Wspomnę to zdanie, które było na samym początku. Ma być tak długi, jak musi być, ale nie dłuższy i tak krótki, jak może być, ale nie krótszy. I tej e, zasady się trzymajmy. Dajcie znać w komentarzu, e, co Wy sądzicie na temat YouTube Shorts, jak to się u Was sprawdza na kanale. U mnie generalnie jest bardzo dobrze, ja widzę duże tutaj przełożenie, jeśli chodzi o widzów Shorts, którzy pozostają na kanale, subskrybują e, i ten kanał fajnie rośnie i jest też fajna promocja długich filmów właśnie przez Shortsy. E, Dajcie znać właśnie, jak to wygląda u Was. E, Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, no i zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. A na dziś to tyle, cześć i do zobaczenia następnym razem.